Dwa dywizjony Super Elesa. Dobrze, Dareczku, bo koledzy tutaj są na breku, także, także no niech się każdy tam sprawdzi, ucieszy się, że łączność zaliczył, tak, ja to zrobiłem. Wszystkiego dobrego. Słyszeli i, i to w dobrych warunkach. dwadzieścia sześć Bravo Delta cztery trzy siedem Darek, z tej strony jeden sześć jeden kilo osiem, dwa Ryszard
No fajno, Rysiu, także ja dziękuję Ci za łączność, siedemdziesiąt trzy dalekich potwierdzonek, do usłyszenia. Na częstotliwości pozostaje dwadzieścia sześć Bravo Delta cztery trzy siedem, operator Darek. Proszę Grzegorz, proszę Grzegorz Złotów. Grzegorz, Grzegorz.
No jestem, jestem.
No witam Cię serdecznie, tutaj też do mnie teraz troszeczkę sygnał Twój spadł, ale wcześniej też to ładnie szło. No tutaj kolega akurat z centralnej Wielkopolski, Konin, był na częstotliwości, on po prostu pierwszy zawołał tam na monitorze, ty po-, po-, poszedłeś za nim i, i, i ten, i po prostu żeście się nałożyli. Także proszę Grzegorz, mikrofon do Ciebie.
No ja kolegi po centralnej Polski nie słyszę, nie słyszę, propagacja w drugą stronę idzie. E, bardzo silny, silny sygnał, tak jak już Ci podawałem raport Santiago siedem osiem, radio pięć, bezproblemowo, wszystko w porządku.
No teraz Twój sygnał też poszedł troszeczkę lepiej, cztery pięć, cztery pięć, modulacja w stu procentach czytelna. No na pewno słyszałeś całą rozmowę wcześniejszą, także moje Q T H to jest Dudley, jest to miejscowość położona cztery i pół mili od Birmingham, Anglia Centralna. Z mojej strony to jest prezydent Lincoln, mikrofon Altai D M trzysta piętnaście E, antenka Siro dwadzieścia szesnaście, moc dwadzieścia jeden watów. Proszę Grzegorz, do Ciebie.
Moje radyjko Alan osiemdziesiąt siedem, mikrofon oryginalny alanowski od osiemdziesiątego siódmego, e, antena pięć ósmych fali, Almas Brun.
Grzegorz, a, a Ty masz jakiś znak wywoławczy?
Jeszcze nie mam.
Aha, no to ja sobie tylko zanotuję złotów. No dobra, także fajno, dziękuję Ci za łączność, dalekich potwierdzonek, siedemdziesiąt trzy dla Ciebie i do usłyszenia.
Do usłyszenia siedem trzy.
Bravo Mike trzy pięć cztery.
Na częstotliwości dwadzieścia sześć cztery trzy pięć pozostaje stacja bazowa dwadzieścia sześć, Bravo Delta cztery trzy siedem, operator Darek. Jeżeli są stacje, to proszę.
Bravo Mike jeden sześć jeden, Bravo Mike trzy pięć cztery Arek.
No proszę Arku, wreszcie, wreszcie, proszę Arek.
No cześć Arek, no fajnie.
Puściłem ci informację na gadu gadu, że, że będę krzyczał, także fajnie. Cieszę się, że udało się z parapetówki dolecieć do U K, także bardzo mi miło. Piątka czwórka taki raport dla ciebie, ale wiesz, ja mam tutaj jednak no takie dość kiepskie warunki, proszę.
No nie, Arku, dzisiaj, dzisiaj warunki są bardzo, bardzo dobre, bo ja samego na, rana rozmawiałem tutaj z kolegą z Legnicy. No i on się mnie pyta, dokąd on doleciał. Ja mu mówię, że do Anglii, centralna Anglia. A on mówi, że to niemożliwe, bo on ma na balkonie bumeranga, czwarte piętro, nie? I do, do, dość, do, dosyć dobrym raportem, że tutaj trzy pięć, ładnie, czysta taka modulacja, także chłopak był w szoku. Proszę, Arku, do ciebie.
No to świetnie, cieszę się, ale wiesz, bumerang to bumerang, zawsze jest troszkę dłuższy ten promiennik i, i dalej od ściany niż parapetówka, która ma metry wysokości i jest mam dość szeroki parapet, to mogę ją wystawić, wiesz, nieco dalej. No, ale cieszę się, że, że nawet na takiej antenie, na tym zwykłym, poczciwym hustlerze można się yy, jakoś dogadać. dwa sześć Bravo Delta cztery trzy siedem, tu jeden sześć jeden Bravo Mike trzy pięć cztery.
No Arku, akurat tak trafiłeś, że ja mam włączoną kamerkę, także znowu filmik będzie na YouTubie, także to wszystko po prostu nagrywam, bo po prostu koledzy mnie tu poprosili, żebym nagrał, jak to po prostu idzie. Akurat trafiłeś, także kamerka włączona, będziesz mógł zobaczyć, jak po prostu to szło.
Fajnie, no to serdecznie pozdrawiam ciebie i wszystkich kolegów, zwłaszcza Michała. Yy, dobra, wiadomo. Okej, Darek, ja ci nie będę przeszkadzał, ja, ja przed chwilą z pracy przyszedłem, tu niebawem się do pracy wybieram. Znajdź Darek dobrą chwilę, ja myślę, że jeszcze będą warunki, to się tam yy, niebawem usłyszymy. Wszystkiego dobrego życzę i pozdrawiam. Proszę, mikrofon do ciebie.
No fajno, Arku. No cieszę się, że wreszcie żeśmy się styknęli na tej częstotliwości, że można było sobie porozmawiać, a nie popisać. Także wreszcie, wreszcie po tylu latach. Także na pewno będziesz jadł obiadek, życzę smacznego, ewentualnie później tam na forum się stykniemy. Także dziękuję i połączność.
Cześć, trzymaj się serdecznie, pozdrawiam, na razie.
Na częstotliwości dwadzieścia sześć cztery trzy pięć pozostaje stacja bazowa dwadzieścia sześć, Bravo Delta cztery trzy siedem, operator Darek. Jeżeli są stacje, to proszę.